Radiostrada.
Dzień dobry Państwu, razem ze mną nasz kolega redakcyjny, mój kolega redakcyjny Fryderyk Zyska.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Marku.
Fryderyk, jak mi zapowiedziałeś, że będziemy dzisiaj rozmawiać o kolorowych, pięknych samochodach, to tak zastanawiałem się, jaka firma jest w stanie zaproponować nam takie ładne, pastelowe kolory. Ja myślałem, że to jakaś taka, no może niewielka firma.
Można by się spodziewać, że to będzie samochód mały miejski, prawda?
Tak. Mały taki, w jaki mówią czasami kobiecy, taki kolorowy. No bo ta szarzyzna na naszych drogach jest naprawdę czasami okropna.
No nie. To zależy od rynku, o którym mówimy.
Tak. Tak.
Nasz polski i zresztą w sumie tak można by określić i światowy, to jednak ta gama monochromatyczna czy achromatyczna, ona jest największa samochodów, które są sprzedawane. Te kolorowe jakoś w zależności od czy ktoś jest bardziej odważny, czy mniej, to decyduje się na bardziej lub mniej krzykliwy pojazd.
Pojawiają się jakieś takie dwukolorowe, może dach jest inny, a nadwozie inne. No coś już jakby drgnęło.
Marka, o której dzisiaj chciałbym porozmawiać, ona słynie z tego, że ma dwutonowe nadwozie.
O, to jest. Tak.
Ci z Państwa, którzy śledzą naszą stronę facebookową Radiostrady, to już pewnie wiedzą. Ci, którzy jeszcze nie, to zapraszamy do polubienia i wejścia w tym momencie na Facebooka po to, żeby zobaczyć galerię wozów, o których będzie mowa. Chodzi o markę Rolls-Royce. Jest to marka, która jest ekstremalnie luksusowa. No, ciężko szukać w motoryzacyjnym rynku, na motoryzacyjnym gruncie kogoś, kto mógłby z nimi konkurować. Jakkolwiek niektórzy próbują, to jednak jest to marka, która ona ustanawia najwyższy poziom i tą poprzeczkę ciągle podwyższa i można by się spodziewać, że marka Rolls-Royce to będzie statyczna, spokojna. To jest takie podejście, które obecnie producent stara się przełamać, prawda? To, że ten samochód powinien być limuzyną, która oczywiście jest luksusowa, wspaniała, bogata, ale niekrzykliwa, dokładnie.
O, srebrna, czarna, biała, to takie trzy kolory, takie to.
Tak. A teraz nie. Teraz, proszę Państwa, możemy wybierać z takiej gamy, która jest nieograniczona. No chyba gwiazd na niebie czy na podsufitce właśnie w tych samochodach nie jest tyle, co kolorów, jakie oferuje producent. Można nawet sobie swój kolor wymyślić, a obecnie w Monterey odbył się Car Week, czyli taki tydzień motoryzacyjny, w którym właśnie najwspanialsi producenci prezentują również swój dorobek i marka Rolls-Royce z Goodwood przywiozła no, potężną grupę, bardzo silną wozów. Te, o których dzisiaj będziemy mówić, to jest kolekcja Pastel, specjalnie na Pebble Beach.
Wyjaśnij to pastels, bo to tak niewiele mówi.
Są pastelowe kolory, one są inspirowane. No, znaczy, to cała historia, no wszystko w Rolls-Royce jest wspaniałe, prawda?
Tak.
No, jeżeli skupilibyśmy się na tych kolorach, Trzech, o których będziemy mówić, to jest taka bardzo jasna zieleń, to jest taka piaskowy żółcień i koralowy, wspaniały odcień, który jest na modelu Dawn, ten żółcień na Wraith i Ghost właśnie w tej jasnej zieleni. One wszystkie inspirowane naturą otaczającą Pebble Beach, otaczającą właśnie typową dla Monterey. To jest piasek, to jest ocean, wody oceanu, morza, no i zieleń taka delikatna, lekka.
I spodziewałeś się, że to Rolls-Royce wprowadzi pierwszy takie, tak?
Spodziewałem się, to po Rolls-Royce można się wszystkiego spodziewać, tam sky is the limit, oni dawno już przekroczyli tą barierę i to jest bardzo fajny komunikat, który wysyłają, że już mają ugruntowaną pozycję na rynku motoryzacyjnym.
Ja bym się w życiu nie spodziewał, wiesz. Tak. O, i to jest ważne.
Wiadomo, z czym kojarzy się marka. Teraz można oddać pełną ekspresję samego siebie w tworzeniu specyfikacji. Te trzy modele to oczywiście wspomniany Dawn, Wraith i Ghost. Nazwy same w sobie cudowne.
Tak. Niesamowite.
I oczywiście to nie są byle jakie modele, bo to są modele Black Badge, czyli te, które są najbardziej mocne, najbardziej ekstremalne, najbardziej już widowiskowe same w sobie. Charakteryzują się tym, że Spirit of Ecstasy, czyli statuetka wieńcząca grill, jest w czerni.
Nie no.
Wszystkie chromy poza klamkami, elementami wnętrza również są w chromie. Wykończenie wnętrza też jest dedykowane do tych modeli, no ale nigdy wcześniej nie było możliwości tego typu kolorystyki wybrać. To jest 13 modeli, które zaprezentowano w Pebble Beach. Wśród nich te trzy, o których mówimy, zostały zrobione na zamówienie konkretnych osób i to osób można się spodziewać bardzo znanych, albo takich, które nie są znane, ale mogą sobie pozwolić na tego typu samochód.
No teraz mogły się zaprezentować, no wszyscy mają takie, a ja mam inny kolor, taki nietypowy.
Oczywiście. Wśród kolekcjonerów marki to właśnie o to chodzi, żeby stworzyć coś, czego nikt inny nie będzie mieć.
Tak. O to chodzi, tak.
Tutaj już nie wystarczy być posiadaczem dwóch, trzech Rollsów. Tutaj już trzeba mieć coś charakterystycznego.
Ja jeszcze zwróciłem uwagę, że do każdego z tych modeli wnętrze jest dopasowane. Na przykład to nie jest tak, że to jest przypadkowe, bo tu widzę i białą skórę.
Tak. Tak, to jest seashell, czyli taka jasna biel skóry.
Tak.
W tym modelu właśnie koralowym, z koralowym poszyciem mowa o Dawnie. No i same zdjęcia, które Państwo mogą zobaczyć, one oddają cały charakter tej kolekcji.
Są przepiękne.
To jest coś wspaniałego, chce się podróżować tymi samochodami, one są przyjemne do patrzenia, przyjemne do podróżowania. W żaden sposób nie są onieśmielające, bo Rollsy prowadzi się naprawdę wspaniale, czego mieliśmy okazję już nieraz doświadczyć.
Ale powiem ci, że no, jak patrzę na yellow, czyli takiego żółtego Rolls-Royce'a, to aż mi się wierzyć nie chce, bo były takie czasy, kiedy te kolory gdzieś tam brylowały, bo było to, można było Fiata kupić Yellow Bahama, potem...
Tak. Ten żółcień jest odrobinę inny, ale tak.
No wiem, ale wiesz, była taka moda na kolorowe samochody. Potem przeszło, wszystkie mieliśmy te srebrne, popielate, których w ogóle na drodze nie widać.
Nawet jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jak zacznie się zmierzch robić, to tych samochodów w ogóle na drodze nie widać. Natomiast powiem ci, że jestem olbrzymie zaskoczony tym, że Rolls-Royce odważył się pokazać, panowie, skończmy już z tymi stałymi, takimi starymi kolorami, zróbmy coś nowego.
Tak, no te modele cieszą się największą popularnością i na pewno część ta bespoke, czyli szycia na miarę modeli czy samochodów marki Rolls-Royce, to ci projektanci, ci twórcy, mistrzowie swoich fachów, oni czekają na wyzwania, chcą realizować jednostkowe modele po to, żeby właśnie stworzyć coś ponadczasowego, coś, co zostanie na długo, bo nawet jeżeli tego typu samochód zmieni właściciela, no to on również niesie ze sobą nie tylko wartości jezdne, komfort i luksus, ale całą historię, która była zapleczem do stworzenia tego wozu.
Powiem ci, że jestem bardzo zaskoczony tym, że Rolls-Royce odważył się. To właśnie Rolls-Royce, nie żadna inna firma, tylko oni. Pokazać, panowie, można jeździć nie tylko dobrymi samochodami, ale pięknymi samochodami.
No to są samochody już dawno okrzyknięte, w szczególności Ghost jest samochód wszechczasów, najlepszy samochód wszechczasów, najwygodniejszy, podróżuje się nim, czy Phantomem, który jest flagowym modelem, podróżuje się jak na latającym dywanie.
Tak.
To są rzeczy, które już, tak jak wspomniałem, one już są charakterystyczne, są ugruntowane. Ta pozycja jest stabilna i niezmienna. Teraz możemy właśnie obserwować to, że no, Rolls to nie jest samochód zwykły, to nie jest byle jaki pojazd, to jest wydarzenie, zarówno jeżeli się nim poruszamy, prowadzimy, bo te trzy modele, one są raczej dedykowane również dla kierowcy, nie trzeba mieć szofera. To Phantom jest tym, gdzie wypada jednak oddać kierownicę odpowiedniej osobie.
No, tak. Jechać szoferem, tak, tak.
Tymi możemy podróżować i cieszyć się nimi w pełni. To jest taka haute couture motoryzacyjnej mody, więc dlaczego nie mielibyśmy tutaj pełnej ekspresji samego siebie? Bo o to chodzi w tworzeniu specyfikacji Rolls-Royce'a, żeby stworzyć odzwierciedlenie samego siebie. To, jak widzimy siebie, jak się czujemy, jakie emocje, jakie komunikaty chcielibyśmy wysyłać na zewnątrz do widzów wozu, którym będziemy się poruszać, to powinna być część nas.
Ale wiesz, tak patrzę na tego kupejkę taką Wraitha, tak?
Wraitha, tak.
I tak zastanawiam się, bo mnóstwo elementów sportowych w tym. No ja zawsze szukam czegoś, to jest najbardziej sportowy, wiesz?
O, to jest najbardziej sportowy, to jest najbardziej dedykowany dla młodych.
I felgi.
Ja wierzę, że dla mnie.
<laughs> Wiesz, jeżeli tak, to wiesz, młodzi z reguły szukają jakichś takich typowo sportowych samochodów, ale w tym momencie, słuchaj, Fryderyk, takim Rolls Royce'em w białej skórze jechać, no cudowna sprawa, tak.
Ale to jest dla tych młodych osób, które potrzebują czegoś więcej. No mieliśmy okazję, podróżowaliśmy Dawnem Inspired by Music. On również miał wykończenie w jasnej skórze, poszycie było takie intensywne, brązowe, metalizowane. Ja jeszcze jedną rzecz chciałbym nadmienić, że na przykład ten lakier koralowy w Dawnie, o którym mówimy z tej kolekcji Pastel, to jest niezmierna ilość włożonej pracy w to, żeby go doprowadzić. To jest bodajże chyba 8 warstw, które należy położyć. To jest 9 godzin polerowania, żeby go doprowadzić do standardu Rollsa i żeby się prezentował odpowiednio.
No nie, no to jest...
To są godziny pracy wykwalifikowanych wiewiórek, które malują te pinstripe.
A pamiętasz tego pana, który ręcznie maluje tą linię, tak?
Oczywiście żartuję. Tak, dokładnie. To do tego właśnie, o tym chciałem wspomnieć właśnie, że to jest pędzel z wiewiórczego włosia, który to jest jeden, jedyny fachowiec, który jeździ po całym świecie i jest również w Goodwood.
No, to jest... Tak.
Na bieżąco wykonuje te wszystkie elementy malowane na poszyciu i to musi być wykonane raz i dobrze, nie ma możliwości poprawiania.
No, moglibyśmy o tych Rolls Royce'ach mówić, ale to jest niejednokrotnie jeszcze wrócić godzinami.
Godzinami.
No dzisiaj, no niestety zapraszamy tylko do...
Na stronę Radiostrady do komentowania.
Tak, tak, tak.
Chcemy poznać Państwa opinię, co Państwo sądzą o tym, który by Państwo wybrali, bo to jest najważniejsze dla mnie.
No, ja już wybrałem, także powiem ci.
Który?
No oczywiście, no oczywiście, ten bez dachu, ten biały, koralowego, tak.
Mów. Tak? Czyli ja również koralowego Dona bym wybrał.
No na tym niestety musimy zakończyć. Dziękuję ci bardzo. Moim gościem był Fryderyk Zyska.
I prowadził Marek Handwerker.
Dziękujemy państwu bardzo.
Radiostrada.